Słonecznik dostarczał Indianom pożywienia, kosmetyków i był dla nich amuletem chroniącym przed złem. Zauważyli oni, że w ciągu dnia słoneczniki kierują swoje głowy ku słońcu, a na noc kierują je ku wschodowi, jakby oczekiwały ponownego wzejścia słońca. Wierzyli, że słonecznik spija energię z promieni słonecznych i magazynuje je w swoich ziarnach. Więc uważali, że gdy będą je jeść, te ziarenka nasycą się słońcem dającym zdrowie, siłę i piękno. Naparami i odwarami z jego złocistych płatków leczyli choroby, którym towarzyszyła gorączka, reumatyzm, a także problemy żołądkowe. Przemywali stłuczenia, oparzenia i trudno gojące się rany. Oleju wyciskanego z pestek używali do łagodzenia podrażnień i stanów zapalnych oraz niektórych chorób skóry, a także w celach kosmetycznych. Same pestki zaś mieli na mąkę, z której wypiekali chleb. Uważali je ponadto za wspaniały afrodyzjak. Mężczyźni, by popisać się przed ukochanymi wigorem, opychali się słonecznikowymi nasionami, jak niegdyś u nas panowie pestkami dyni przed nocą poślubną. Jedna z odmian słonecznika znana była od starożytności w Azji. Hinduskie oraz chińskie piękności nacierały słonecznikowym olejem włosy, by były lśniące, gęste i łatwo się układały. Do Europy słonecznik przywędrował w około XV wieku na statkach Pizarra jako dar dla hiszpańskiego króla, a z nim indiańska wiara, że przynosi szczęście i odpędza złe duchy. Na obu półkulach zachwycano się jego urodą. Urzekał poetów i malarzy, jak choćby Vincenta van Gogha. W latach 80. portret 15 słoneczników został sprzedany do Japonii za bagatela około 40 milionów dolarów. Słonecznik jest rośliną jednoroczną o łodydze wysokiej, pojedynczej lub w górnej części słabo rozgałęzionej, szorstkiej z zewnątrz o białym, gąbczastym rdzeniu. Liście ma duże, długoogonkowe, owalne, sercowe. Na szczycie łodygi znajduje się wielki talerzykowaty koszyczek z osadzonymi na brzegach dużymi kwiatami języczkowymi. Wnętrze koszyczka wypełniają płodne kwiaty rurkowe. Z nich powstają owoce niełupki wypełnione tym drogocennym nasieniem. Słonecznik jako surowiec farmaceutyczny zbiera się wyłącznie kwiaty języczkowe słonecznika i suszy w odcienionych miejscach. Napary i odwary ze słonecznikowych kwiatów działają przeciwgorączkowo i przeciwkaszlowo, a zawarte w nich związki goryczkowe pobudzają wydzielanie soku żołądkowego i poprawiają pracę układu pokarmowego.
Pestki i tłoczony z nich olej mają właściwości oczyszczające organizm. Pomagają usunąć toksyny. Chłopcy i dziewczyny walczący z trądzikiem młodzieńczym i łojotokiem, także dziewczęta cierpiące przed menstruacją na ropne wypryski, mogą się pozbyć ich szpecących dolegliwości, zjadając około 80 gram pestek dziennie. Nie muszą się przy tym obawiać, że utyją, bo olej słonecznikowy nie tuczy. W medycynie ludowej poleca się oczyszczające organizm i likwidujące stany zapalne żucie pestek, mieszanie ich ze śliną i wypluwanie. Albo ssanie oleju przez 15-20 minut, a następnie wypluwanie. Po takim zabiegu należy starannie wypłukać usta. Pomaga to m.in. przy uporczywych bólach głowy, alergiach oraz paradontozie. Poprawia stan skóry, sprawia, że staje się ona gładka, elastyczna i traci niezdrowy odcień szarości. Ponadto wybiela i wzmacnia zęby. Zalety pestek słonecznika szybko odkryły Europejki. Wzorem Indianek oraz Azjatek zaczęły ziarenka i tłoczony z nich tłuszcz używać do poprawiania urody. Zarówno pestki, jak i olej stosuje się w kuchni. Nasiona są częstym i smacznym dodatkiem do sałatek, surówek, pieczywa. Olej także dosmacza wiele potraw, z tym, że lepiej go używać na zimno, gdyż podgrzany traci większość cennych dla zdrowia składników.